Dzień dobry. Pamiętam, jak w połowie mniej więcej lat dziewięćdziesiątych powstawał w Poznaniu, powstawało Stowarzyszenie Pośredników w Poznaniu. Wówczas była to bardzo elitarna organizacja, do której praktycznie rzecz biorąc nie można było przystąpić poza paroma bardzo uprzywilejowanymi osobami działającymi na tym rynku poznańskim. Potem sytuacja się yy, jakby normowała, zaczęto przyjmować yy, członków nowych. Oczywiście każdy nowo przyjęty musiał posiadać tak zwaną rekomendację. Przypominało mi to troszkę okres P Z P R-u. Przystąpiłem do tej organizacji, nie miałem zresztą do tego stowarzyszenia, nie miałem zresztą problemów z rekomendacją. I co się okazało? Po pierwsze, yy, po chwili już powstała tak zwana czapa nadrzędna, czyli Federacja Krajowa. Po chwili wprowadzono licencję. Wydawałoby się, że wszystko idzie w kierunku pewnej normalności. Nic bardziej mylnego. Za chwilę nastała tak zwana wojna na górze. Zresztą jest to coś takiego bardzo normalnego w tym kraju, że tutaj powstają organizacje, partie, stowarzyszenia i po chwili te drogi im się rozchodzą. O ile jednak y, można zrozumieć rozejście się dróg w organizacjach politycznych, o tyle to rozchodzenie się dróg w organizacjach y, zawodowych nie do końca y, mogę zrozumieć. Tu też nie bardzo mogłem zrozumieć tą walkę na górze. Nagle się okazało, że już nie mamy jednej wspólnej federacji. Powstało jakieś kolejne stowarzyszenie, Federacja Doradców. I ta wojna trwała. Na tyle mnie to zdenerwowało, że opuściłem szeregi stowarzyszenia. Byłem zdegustowany mailami, które wpływały, w której każda ze stron opluwała drugą stronę, wyciągając te czy inne grzeszki, a żadna z tych stron tak na dobrą sprawę, może inaczej, a każda z tych stron tak na dobrą sprawę zapomniała już o tym, po co powstała.
Dlaczego o tym mówię? Ponieważ przeczytałem tutaj maila, w zasadzie wpis pani Marleny, która znowu atakuje pana Zbigniewa, czyli ta wojna trwa. I chyba to jest jednak pewna odpowiedź na to, dlaczego my jako pośrednicy niewiele potrafiliśmy ugrać w Warszawie, ponieważ jesteśmy skłóceni. Ponieważ odnoszę wrażenie, że nie potrafimy stworzyć jakiejś wspólnej jedności. I tego jednego nigdy właśnie nie potrafiłem zrozumieć, bo o ile ten czy inny pośrednik jest moim konkurentem przy prowadzeniu biznesu, o tyle w momencie, kiedy chodzi o przepisy wykonawcze do prowadzonego przez nas zawodu, powinniśmy stanowić monolit. Nie wiem. Trudno mi jest odpowiedzieć, dlaczego tak się dzieje. To chyba nasza taka polska cecha, gdzie dwie osoby to cztery partie, jedenaście stowarzyszeń i sto tysięcy odrębnych zdań. A ktoś powiedział, panowie i panie, w jedności siła. Może jednak wypalmy fajkę pokoju. Pozdrawiam wszystkich pośredników. Cześć.